Maryja została wzięta do nieba, radują się zastępy aniołów. Raduje się całe stworzenie rozumiejące, że w tym akcie wywyższenia Świętej Bożej Rodzicielki dokonuje się i nasze wywyższenie. Maryja w niebo wzięta jest, jak wspomniałem, patronką naszej warszawsko-praskiej diecezji. My nazywamy ją naszą Matką Zwycięską. Dogmat o wniebowzięciu naszej Matki ogłosił tak niedawno, bo pierwszego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku papież Pius dwunasty. W dokumencie głównym napisano: na chwałę wszechmocnego Boga, który speca- specjalną łaskawością obdarzył dziewicę Maryję ku czci Syna Jego, nieśmiertelnego Króla wieków oraz zwycięzcy grzechu i śmierci dla powiększenia chwały Jego błogosławionej Matki, ku niewypowiedzianej radości całego Kościoła, powagą Pana naszego Jezusa Chrystusa, świętych apostołów Piotra i Pawła i naszą, ogłaszamy, oświadczamy i określamy jako dogmat prawdę przez Boga objawioną, że niepokalana Boga Rodzica zawsze dziewica Maryja po dopełnieniu życia ziemskiego z ciałem i duszą została wzięta do nieba. Dzisiejszą uroczystość trzeba przeżywać razem z Chrystusem, ponieważ tylko w świetle Jego tajemnicy można próbować zrozumieć tajemnicę wzięcia Maryi z ciałem i duszą do nieba. W Maryi, w Maryi wyniesionej do chwały nieba podziwiamy pełne zwycięstwo Chrystusowego zmartwychwstania. W niej możemy zobaczyć, gdzie jest kres wędrówki tych, którzy swoje życie całkowicie zjednoczyli z losem Chrystusa. Wszelka cześć, z jaką stajemy przed Maryją, jest włączeniem się w jej uwielbienie Boga za wielkie rzeczy, które On w niej uczynił dla nas. Błogosławić Maryję to przede wszystkim zrozumieć, że i mnie Jezus chce dać miejsce w swojej chwale z duszą i ciałem. Najpierw jednak to ja muszę dać Jezusowi absolutne pierwszeństwo w życiu. Tak to uczyniła Maryja i z jej matczyną pomocą. W niebo wzięta otacza matczyną troską moją drogę do pełni życia w zmartwychwstaniu. Zanim rozważać będziemy wielkie trudy i sprawy ziemskie, trzeba otworzyć swe ucho na głos Boży. Zobaczymy za chwilę, że katecheza Boża pokazuje nam gotowy scenariusz, wedle którego mamy postępować. Bóg jak dobry ojciec prowadzi swe dzieci mądrze i skutecznie. Nie powinniśmy mieć wątpliwości, że zawierzenie Matce Chrystusa to najlepszy wybór, skoro sam Bóg czyni wobec tej niewiasty takie honory. Jej moc pochodzi od Jezusa, który jest zawsze zwycięski. Cnota roztropności wespół z mądrością każą stawać przy rydwanie zwycięzcy i to absolutnego zwycięzcy. W tej mądrości utwierdza nas apostoł Paweł, mówiąc Koryntianom, iż trzeba, ażeby Chrystus królował. On jest mocen zwyciężyć wszystko, co rujnuje człowieka. Szczególnie brzmi odczytywany w Ewangelii hymn, pieśń Maryi. Wszystko to, co wypowiada Maryja w obecności Elżbiety, można odnaleźć w przeżywanej historii roku tysiąc dziewięćset dwudziestego i nie tylko. Trzeba najpierw zachwycić się obecnością Boga na naszej drodze i Jego łaskawością. Jeśli mamy w sobie dość pokory i zaufania wobec Stwórcy, będziemy doświadczali wielkich rzeczy czynionych dla nas. Profesor Andrzej Nowak we wstępie do książki Jarosława Szarka Przebudzenie Polaków, tysiąc dziewięćset dwudziesty rok, Prawdziwy cud nad Wisłą napisał: w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku mówiono nam, że państwo odzyskaliśmy w darze od zwycięskich mocarstw zachodnich. Wolność z łaski nie jest jednak wolnością. Państwo polskie w takim, a nie innym położeniu geopolitycznym nie jest obcym darem, który można otrzymać za darmo. Żeby Polska była Polską, musieli ją obronić Polacy przed pogardą obcych i przed własnym zwątpieniem. Skalę napięcia w owej walce i pracy oddać mogą dwa cytaty. Pierwszy pochodzi z reportaży Juliusza Kaden-Bandrowskiego z wyprawy na Kijów z kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku.
Autor przytacza pełne wielkich oczekiwań słowa pod adresem Polski i jej roli w Europie, roli przedmurza. Te słowa skierowane do polskiego żołnierza ruszającego na ukraińską ziemię śladami bohaterów trylogii. Jesteś, Pan, synem wielkiego narodu. Naród ten młodą krwią żołnierzy rozwiązuje kwestię wschodu Europy. Żołnierze, których tu widzisz w oknach, na drogach, po lasach i ścieżynach, to najwznioślejsze marzenie historii. To wielcy legioniści, którzy niosą w swym marszu przyszły pokój świata. Huk wozów, które Pan widzi teraz tam, pod górą piaszczystą, to zdrowy głos nowego ruchu, to głos mądrego Zachodu, niesiony przez Rzymian polskich tu na wschód. Tak jest, Rzymianie. Niezliczone wsie umierające z głodu i brudu, miasta, uschłe drogi, zesztywniałe koleje, światy ogromne, aż po Kubań. Watachy straceńców skaczących po śniegach Elbrusu, stalowe zatoki Finlandii, wszyscy rybacy Estonii, każdy łotewski liczy krupa. Wszystko to drży z radosnej nadziei, że naród, do którego Pan należy, rozetnie swym mieczem niezawodnym tę boleść straszliwą, jaka toczy wschód Europy. To, co myślały najwspanialsze pokolenia naszej przeszłości, to teraz bucha w mocnym oddechu armii, które chrzęstem napełniają ten kraj od Mozyrza aż po Dniestr. Dwa miesiące później pisarz pułkowy w armii konnej Siemiona Budionnego Izaak Babel zanotował na gorąco swoje wrażenia z ofensywy, którą prowadziła w tym momencie jego armia, Armia Czerwona, idąca przez trupa białej Polski w głąb Europy. Nareszcie urzeczywistnia się jedność ludów. Wszystko jasne, są dwa światy i wojna jest wypowiedziana. Będziemy wojować w nieskończoność. Rosja rzuciła wyzwanie. Ruszamy w głąb Europy, aby zdobyć świat. Armia Czerwona stała się czynnikiem o znaczeniu światowym. Dwa głosy, jakże różne i jakże różne w skutkach działania.
Generalnie rok tysiąc dziewięćset dwudziesty to dla Polaków czas dorastania do tego wielkiego wyzwania, jakim będzie wywalczenie granic, obrona polskiej i europejskiej wolności przed idącą od sowieckiego wschodu totalitarną nawałą i odbudowy normalnego życia. Mieliśmy się z tym wszystkim zmierzyć sami. Jeden z przykładów. dziesiątego sierpnia tego pamiętnego roku rząd polski otrzymał wiadomość od przedstawicieli mocarstw zachodnich obradujących w Londynie, że warunkiem jakiejkolwiek pomocy ma być ustąpienie ze stanowiska Józefa Piłsudskiego, naczelnego wodza. Odbierający ten list premier Wincenty Witos, przeczytawszy go, zamknął w sejfie. A pod Warszawą generał Tuchaczewski, pod Warszawą tylko, miał do dyspozycji czterdzieści siedem tysięcy żołnierzy i dobre uzbrojenie. Latem tysiąc dziewięćset dwudziestego roku było wszystkim wiadome, że zagrożenie jest śmiertelne. Biskupi polscy zwrócili się do Ojca Świętego Benedykta piętnastego. Ojcze Święty, Ojczyzna nasza od dwóch lat walczy z wrogami Krzyża Chrystusowego, z bolszewikami. Jeśli Polska ulegnie nawale bolszewickiej, klęska ta grozi całemu światu. Nowy potop nas zaleje. Ojcze Święty, w tak ciężkiej chwili prosimy Cię, módl się za Polskę, abyśmy murem piersi własnych zasłonili świat przed grożącym mu niebezpieczeństwem. Ojcze Święty, błogosław Polskę. Została wydana także odezwa do biskupów całego świata. Zwracamy się do Was z wołaniem i błaganiem o Polskę, bo nie sami jesteśmy zagrożeni. Bolszewizm jest żywym wcieleniem się i ujawnieniem na ziemi ducha Antychrysta. Nie o pieniądze was prosim, bracia, nie o, nie o amunicję, nie o wojsko. My nie wojny pragniemy, jeno pokoju. Prosim was dzisiaj o szturm do Boga, o modlitwę za Polskę. Modlitwa niech ocuci sumienie narodów, bo sumienie to w Europie zamarło.
Nie czekano biernie także na miejscu. dziewiętnastego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku w uroczystość Najświętszego Serca Jezusowego biskupi zawierzyli ojczyznę sercu Zbawiciela. Centralne uroczystości miały miejsce w Warszawie na rynku Starego Miasta w obecności naczelnika państwa, przedstawicieli rządu, Sejmu, sił zbrojnych, duchowieństwa z kardynałem Hlondem i nuncjuszem Rattim. Ponowiono to zawierzenie w Jasnogórskim Sanktuarium dwudziestego siódmego lipca. Tamtej częstochowskiej modlitwie przewodniczył prymas Polski kardynał Edmund, Edmund Dalbor, wierząc głęboko, że Pan słyszy wołających o pomoc i ratuje ich od wszelkiej udręki. Pan jest blisko ludzi skruszonych w sercu, ocala upadłych na duchu. Została wystosowana także petycja do papieża Benedykta piętnastego o przyspieszenie kanonizacji błogosławionego Andrzeja Boboli. Osobiście w tej sprawie pisał do papieża także naczelnik państwa. W dniach od trzeciego do piętnastego sierpnia rabinat warszawski wezwał całą ludność żydowską do odmawiania codziennie specjalnych modlitw w intencji polskiego zwycięstwa. Biskupi wezwali do podjęcia powszechnej ogólnopolskiej krucjaty modlitewnej w intencji ojczyzny. Miała ona formę nowenny, począwszy od Przemienienia Pańskiego aż do uroczystości wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Niedziela ósmego sierpnia była dniem publicznych modlitw. Wieczorem po zakończonej adoracji z kościołów Warszawy ruszyły do serca stolicy na plac zamkowy uroczyste procesje błagalne. Pod kolumną Zygmunta na ołtarzu polowym wystawiono do publicznej adoracji relikwie błogosławionych patronów Andrzeja Boboli, Władysława z Gielniowa. Trzeba zaznaczyć, że ta modlitwa była naprawdę powszechna w całym kraju, w całej ojczyźnie. Losy wojny są w ręku Boga, ale ludzie są po to, aby wojnie dopomóc. Te słowa wypowiedział marszałek kilka miesięcy wcześniej w Łucku. Podkreślił jednak, że ma świadomość, iż decydujące słowo będzie należało do Boga.
Najbardziej trafia nam do przekonania scenariusz napisany przez Boga z udziałem księdza Ignacego Skorupki i pierwszego batalionu dwieście trzydziestego szóstego Pułku Piechoty Legii Akademickiej. Dwudziestosiedmioletni kapłan i młodzież szesnasto-siedemnastoletnia, może starsza, ale też i młodsza. Po bardzo forsownym pochodzie dotarła do wsi tuż obok, do Leśniakowizny, trzynastego sierpnia około dwudziestej drugiej. A już wczesnym rankiem, można by rzec, te dzieciaki w Wigilię Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny weszli w straszny bój. Ksiądz kapelan budził w sercach otuchę, zachęcał do ufności w pomoc i opiekę Matki Najświętszej, która nie tylko łaskawie patronuje Warszawie, lecz i strzeże Polski. czternastego sierpnia, wznosząc w jednej ręce krzyż, drugą wskazując kierunek natarcia, z okrzykiem za Boga i Ojczyznę, powiódł, towarzysząc oficerom tych młodych do boju. Niedługo potem padł na pobojowisku. Nikt nie przypuszczał, że chwila śmierci kapłana i tych dzieciaków będzie punktem zwrotnym bitwy pod Ossowem. Ta młodociana ofiara życia, złożona świadomie i dobrowolnie na ołtarzu ojczyzny, wydała plon stokrotny. Od tej chwili machina wojenna ruszyła wstecz. Rankiem piętnastego sierpnia porucznik Pogonowski, podejmując atak na mostki Wólczańskie i Wólkę Radzymińską, jak się okazuje, swoim szaleńczym czynem, oficerowie niech nie słuchają, bo było to wbrew rozkazom, zapoczątkowuje zwycięstwo na przyczółku warszawskim. I oto do tej walki włącza się w dniu swego święta strażniczka Polski, Najświętsza Maryja Łaskawa. Mamy tutaj jej obraz. Bolszewiccy jeńcy wzięci do niewoli opowiadali, że podczas nocnego ataku Polaków na Wólkę nagle zjawiła się przed nimi, unosząc się wysoko nad ziemią, Mater Bożia. Mówili, że niespodziewanie na ciemnym niebie ujrzeli ogromną, potężną i pełną mocy kobiecą postać, od której biło światło. Nie był to duch ani zjawa. Bolszewicy wyraźnie widzieli świętą postać jako żywą osobę.
Szczegóły ukazania się Najświętszej Dziewicy znamy także z relacji świadków pośrednich, mieszkańców wsi, do których dotarli oszaleli ze zgrozy bolszewicy szukający jakiegokolwiek schronienia. Modlitwy, które wypłynęły z milionów polskich serc, otworzyły bramy nieba. Dzięki nim Bogu Rodzica, wzywana przez naród, który obrał ją swoją strażniczką, mogła zstąpić i ukazać się. Nie wiemy, dlaczego polscy żołnierze nie byli świadkami tego wielkopomnego cudu i nie zobaczyli swojej królowej i hetmanki, choć ujrzeli ją ateiści. Sądzimy, że w zamyśle Bożym to spektakularne, publiczne ukazanie się Maryi krasnoarmiejcom było po prostu potrzebne. Bolszewicy, dając świadectwo prawdzie, podważali komunistyczny dogmat o nieistnieniu Boga. To, co ujrzeli, było dowodem istnienia Matki Boga, a więc i istnienia Jego samego. Z kolei dla nas, Polaków, sprawa zjawienia się Bogu Rodzicy była próbą wiary. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. szesnastego sierpnia znad Wieprza ruszyło główne kontruderzenie grupy manewrowej pod dowództwem marszałka. Zaś dziewiętnastego sierpnia <clears throat> generał Tuchaczewski zarządził odwrót Armii Czerwonej na całym froncie. Członek misji francuskiej, kapitan Charles de Gaulle, późniejszy generał i prezydent Francji, wspomina tak: to jest zwycięstwo kompletne, triumfujące. Z armii bolszewickich, które groziły Warszawie, niewielu powróci. Sprawiedliwi wołali o pomoc, a Pan ich wysłuchał i uwolnił od wszelkich utrapień. W kazaniu podczas nabożeństwa dziękczynienia za, dziękczynnego za oswobodzenie stolicy i kraju od najazdu bolszewickiego w katedrze warszawskiej ósmego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku ksiądz arcybiskup Józef Teodorowicz, metropolita lwowski obrządku ormiańskiego, wypowiedział znamienne słowa. Niechaj wodzowie spierają się i swarzą, niech długo i uczenie rozprawiają, jaki to plan strategiczny do zwycięstwa dopomógł. Będziemy im wierzyli na słowo i, i słuszność im przyznamy. Ale cokolwiek wypowiedzą, nigdy nas o jednym nie przekonają, by plan choćby najmędrszy sam przez się dokonał zwycięstwa.
Jeżeli w każdej bitwie, nawet najlepiej przygotowanej, przy doborze wodzów i żołnierza, przy planach genialnych, jeszcze zwycięstwo waga się niepewne, jeszcze zależnym jest od gry przypadków, a raczej od woli Bożej, to cóż dopiero mówić tutaj, tu pod Warszawą. Taka była pewność przegranej, że wróg telegramami światu oznajmił na dzień najprzód jej zajęcie. Sam zaś wódz francuski, który tyle, zas, tyle zasług niespożytych położył około obrony naszej stolicy, gdy go nuncjusz zapytał w przededniu bitwy, czy liczy na zwycięstwo, odpowiedział znacząco: dziś pomóc mogą więcej wasze modlitwy, aniżeli nasza sztuka wojenna. Istotnie, modlitwy pomogły. Nie ujęły zasługi wodzom, ani chwały męstwu żołnierzy. Nie ujęły też wartości ofiarom i wysiłkom, wysiłkom całego społeczeństwa, ale modły bitwę rozegrały, modły cud nad Wisłą sprowadziły. Dlatego cokolwiek mówić czy pisać się będzie o bitwie pod Warszawą, wiara powszechnie nazwie ją cudem nad Wisłą, jako cud przejdzie ona do historii. Nie możemy, najmilsi, zapomnieć o żadnym bohaterze i o żadnym bohaterskim czynie. Może tylko w dysputach strategów czy uczonych historyków dopuścić można swoistą gradację zasług. Natomiast wobec Boga i Ojczyzny tak sam marszałek Józef Piłsudski i generał Tadeusz Rozwadowski i generał Haller i setki oficerów i tysiące żołnierzy i cywilów zasługują na szczególną cześć naszych serc i pomniki pamięci. Maryja, Custos Poloniae, strażniczka Polski, obrana przez króla Jana Kazimierza królową, Regina Regni Poloniae, w szczególnej opiece a obronie ma Rzeczypospolitą, jej wojsko i wszystkie stany. Tak pisze pan profesor, profesor Wiesław Wysocki. Arcybiskup Teodorowicz, już dzisiaj cytowany w swoim grudniowym kazaniu, dopowie: przez cud swój pod Warszawą Bóg powiązał przeszłość naszą Przyszłość naszą z przeszłością powiązał <clears throat> i sprzągł myśl swoją względem nas z dnia wczorajszego, dniem dzisiejszym i jutrzejszym. I odzywa się do nas Bóg, jak się odzywał do Izraela przez proroka Izajasza. Narodzie, oczy Twoje patrzą na mistrza Twego i usłyszą uszy Twoje słowa napominającego. Ta jest droga, chodźcie po niej, a nie ustępujcie ani na prawo, ani na lewo. Pomnij na to wyjątkowe w dziejach wydarzenie wejdziemy już od jutra w czas ostatniego roku przed wielkim jubileuszem stulecia jednego z największych zmagań. Jaki mamy program przeżycia tego czasu? Czy jesteśmy w gotowości pięknie podziękować Bogu i naszej Matce, Strażniczce Polski, za obfitość wyproszonych łask? Czy stać nas na to, abyśmy wspólnie, zgodnie budowali instytucje państwa, bez obrażania Boga, świętych praw i obyczajów, bez niszczenia godności brata swego? Doświadczenia poprzednich pokoleń mówią nam, że wtedy byliśmy mocni, znaczący, budzący respekt i podziw wobec innych, gdy szanowaliśmy zasady Boże, na których buduje się cywilizację miłości. Maryjo, Matko łaskawa, Tyś wywyższeniem Warszawy, Tyś wielką chlubą Polski, Tyś wielką dumą naszego narodu. Amen.